Panowie Radni, Szanowni Państwo, w okresie między sesjami podjąłem następujące zarządzenia. Zarządzenie w sprawie udzielenia upoważnienia do podpisywania spisu osób uprawnionych do udziału w referendum ogólnokrajowym, które odbyło się, które zarządzonym na dzień 6 września 2015 roku. Zarządzenie w sprawie ogłoszenia otwartego konkursu ofert na realizację zadań publicznych z zakresu wspierania i upowszechniania kultury fizycznej na terenie miasta Kolno. Zarządzenie w sprawie zmian w budżecie miasta Kolno. Zarządzenie w sprawie ustalenia wysokości opłat za korzystanie z krytej pływalni, siłowni i hali sportowej przez Kolneński Klub Sportowy Orzeł. Zarządzenie w sprawie ogłoszenia terminu naboru wniosków o udzielenie dotacji na sfinansowanie prac konserwatorskich, restauratorskich oraz robót budowlanych przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków. Zarządzenie w sprawie powołania zespołu do wdrożenia systemu elektronicznego zarządzania dokumentacją EZD w Urzędzie Miasta Kolno. Zarządzenie w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego na sfinansowanie deficytu budżetu miasta Kolno w 2015 roku. Zarządzenie w sprawie powołania komisji przetargowej do przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia. Zarządzenie w sprawie wprowadzenia procedury alarmowej i ustalenia zasad sporządzania sprawozdania rocznego stanu systemu ochrony danych osobowych w ramach polityki przetwarzania danych osobowych w Urzędzie Miasta Kolno. <clears throat> Przepraszam. Zarządzenie w sprawie ustalenia planu sprawdzeń zgodności przetwarzania danych osobowych z przepisami o ochronie danych osobowych na rok 2015 w Urzędzie Miasta Kolno. Zarządzenie w sprawie powołania komisji konkursowych do opiniowania ofert złożonych w otwartym konkursie ofert na realizację zadań publicznych i ustalenie regulaminu jej pracy. Zarządzenie w sprawie przeprowadzenia konsultacji projektu programu współpracy miasta Kolno z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami w rozumieniu przepisów ustawy o działalności użytku publicznego i o wolontariacie na 2016 rok. Podpisałem jeden akt notarialny korygujący udziały w budynkach, które były błędnie wyliczone przed laty, jeżeli chodzi o wspólnoty. Brałem udział w obchodach 35. rocznicy powstania Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, w dożynkach powiatowych gminnych w Czerwonym, koncercie charytatywnym zorganizowanym na Stadionie Miejskim w ramach pierwszego rodzinnego spotkania Kolneńskich Serc oraz rozpoczęciu roku szkolnego w kolneńskich szkołach. Wszystkie uchwały Rady Miasta są realizowane na bieżąco. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.